Hejka, tutaj Wiki, Wiki Króliczek i...
Liwia.
I?
Julia.
I dzisiaj będziemy nagrywać, jak idziemy do...
Jeszcze Lili. Tak, Lili.
I dzisiaj będziemy nagrywać, jak idziemy do schroniska. Yy, yy, no i właśnie <laughs> tak. Yy, no dobra, no to... Już przechodzimy do historyjki, bo nie chcę wam po prostu przedłużać.
No.
Yy, dzień...
Dzień dobry.
Yy, dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry. To jest schronisko, można się tutaj obejrzeć, będzie można zaadoptować, jak komuś jakiś piesek albo kotek, albo inne zwierzątka spodobają. Yy, ty, oczywiście poza, yy, jak nie jesteś szesnaście, jak nie masz szesnastu lat yy, i rodzice się nie zgodzą, no to oczywiście nie adoptujesz pieska, ani żadnego kotka, ani tam zwierzaczków. No i właśnie już zapraszamy.
Dobrze, a ile, nie, tutaj adoptuje się, czy to, to jest hodowla, czy co?
I adopcja.
Adopcja. Okej. Ale jakieś małe, ja ich nie będę wyprowadzać.
E, d-
Tato!
No co?
dobrze, ja musimy chwilę poczekać, bo te dzieci będą sto lat y, myśleć, co mamy, y, no, jakie zwierzę mamy adoptować.
Ja chcę pieska i królika. Yy, tata, możemy pieska, królika i też kotka.
Boże, będziemy mieć zaraz zoo w tym domu. No, ale spytajcie się mamy.
Mama!
No dobrze. Y,
Eee, chyba ten nie za bardzo w naszym typie. Chyba ten nie za bardzo w naszym typie.
no, y, no tak, ten pies taki trochę, wybierzmy innego.
Dobrze. Taki, taki trochę za dużo ma włosów. Będzie, będę, będę musiała to sprzątać.
Tato!
No co?
Arnold się obrazi. O. Wcale tego tutaj nie było. Jaki fajny pączek! Jaki fajny pączki. Jaki fajny pączek. Ja chcę go do domu. Chodź pani. No, bierz panią pieska. A wow! Yy, no chyba to też nie w naszym typie. Mama, mama, możemy tego pączka, bo widać, że yy, Julitka chce.
Boże, ale ten pączek to jest dla psów, które jeszcze są w schronisku, więc nie możemy tego wziąć.
E, nieprawda.
Ja bym chciała wziąć.
Nie, nieprawda, bo to jest świeżo robiony na drutach, taki ten, bo ja właśnie go uszyłam i to wcale nie jest pasja Wiki i wcale ja tego, i wcale ja tego od schroniska nie wzięłam.
Ja bym chciała takiego ponczusia. Bym na nim sobie leżała cały dzień.
Tak poszedłby do naszego pokoju.
No właśnie. Ja też bym chciała.
Wcale jaka solidna zabawka. Nigdy się nie rozpluje, jak Arnold to weźmie do buzi. Yy, mamo?
Boże święty, ile my mamy... Yy, chcecie wszystko, a pieniędzy to co? Ja muszę wszędzie pracować, a wy jesteście tak niewdzięczne.
Ale, ale proszę pani, proszę pani, to jest adopcja, to jest za darmo.
Boże święty. Ratujcie mnie, ludzie.
Oj, nie przesadzaj, żonka.
No właśnie, tata ma rację. Idziemy na kolejny dział?
No, może być.
A my ptakami jakoś nie jesteśmy zainteresowani.
Ej, jeszcze są tu domki, otwórzcie je.
Nie jesteśmy chyba zainteresowani za bardzo ptakami. No to idziemy na inny dział. No to dobra, zapraszam.
Ta.
Tutaj są nasze najbardziej uzdolnione pieski, które umieją y, przeskakiwać i chodzić. Y, proszę, można tutaj zobaczyć. Y, poczekajcie jeszcze na, poczekajcie na mnie. Dobrze?
Dobrze, dzieci, spokojnie, spokojnie, nie wchodźcie tak na mnie.
Ja <gasps> chcę tego tutaj, ja chcę tego tutaj, ja chcę tego tutaj! Jaki mój, jaki piękny!
Boże.
Ja chcę go, ja chcę go, ja chcę go!
Nie. <clears throat> Będzie tyle sprzątania, ty, tyle makłaków, no.
No jest, jest dobrze, jest fajny! No co, to proszę.
Um. A, niech już ci będzie.
Wiesz, jak one fajnie przeskakują? Jej! Jej, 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 jej.
Ale ty go wyprowadzasz.
Dobra, dobra. Jej, jaki słodziak, jak go nazwiemy?
Ale zaraz, zaraz, trzeba podpisać dokumenty i w ogóle, nie tak szybko.
Może pączek.
Dobrze, dobrze, przed chwilą byłeś taki spokojny.
Może pączek.
Y, ja się tak wkurzałam, więc teraz... Ym, teraz ty wszystko będziesz załatwiał, a my dzieci, z dziećmi zaraz pójdziemy na lody.
No, że co? Ach,
Tato, ja chcę zobaczyć więcej piesków. Masz tego dzidziusia.
to twój brat.
Tato, tutaj są kury! W jakichś futerkach takich jakichś.
Boże...
Tata, bo tutaj kura nasikała.
Tatusiu, tatusiu, ja taką kurę. Tatusiu, pomocy, jest cho- jakiś chory.
<clears throat>
Jezu, tata, on ci zabrał buta!
Ej, no zostaw to. Pchlarzu jeden. Rafik, zostaw to. A!
Niam, mm, mm, mm. Tato, czy ten pies zjadł twojego buta?
Ym, bardzo przykre wieści, ale niestety tak.
O kurczę, dzieci. Ta...
Niestety schronisko nie podejmie tych kosztów.
Aha. No to fajnie.
No mój but! Do jasnej, ciasnej.
Tato, bo jakby tutaj są jakieś kury w strojach.
Zabierz no.
A tu jest jakaś krowa.
O!
<gasps> Jaki piękny króliczek, jaki piękny króliczek, króliczek, króliczek!
Teraz to ja już chcę iść do domu.
Tata, weź mojego brata, bo on śmierdzi, chyba zrobił kupę.
Nie.
<laughs> Problemy techniczne. Idę do śmieci wywalili.
Wywaliłaś.
He, tato, czemu ta krowa ma jakiś kaf kaftan?
Gdzie?
Tutaj.
Boże, ona jest niepełnosprawna.
No ale to jest jakiś kaftan. To ją, ją to nie ubiera jak no.
W moich czasach.
Ratunku!
Rozwścieczone bydło!
Julita, chodź!
<laughs>
Julita, chodź! Szybko!
Boże, dzieci, czemu się tak drzecie?
Mamo, ratunku!
Rozwścieczone bydło!
Stop!
Krowa nas chciała zjeść!
Ugryzło mnie!
Stop, dzieci, co tu się dzieje?
Krowa nie je mięsa.
Krowa nas chciała zjeść.
Ale...
Nieprawda, ja się wychowałem ym, na, ten, na farmie, ja wiem.
Ojciec, ty, ty. Ale z krowy może być mięso i zaraz będziesz jej jadł.
Raczej szynka.
Hmm? Po co?
Ma, tat, mam, mamo, tata, możemy już iść na górę? No właśnie.
Eee,
Gdzie iść?
Na górę.
jaka góra, co?
A dobrze, dobrze.
No na górę.
Boże, w naszych czasach takich rzeczy nie było.
No właśnie.
No chodźcie, chodźcie już.
Idziemy.
Ale ja chciałam być panem ze schroniska.
Chwila jeszcze tam musi dojść.
Dzieci, dzieci musimy coś przegadać. Chodźcie na chwilę. Ja do was przyjdę, musimy coś przegadać. Kurczę, te okul- okulary mi cał- cały czas spadają.
Możecie adoptować jakiego chcecie pieska.
Jakieś chyba są popsute, mama.
No, ale myślisz, że pieniądze będę na wszystko wydawać na
No.
No ale to przecież ojciec ci je ściąga.
kolejne okulary?
Przecież to widać.
O kurczę, no to tata, pożałuję teraz.
Aha. Eee, chyba to nie jest w moim stylu.
Mm.
Taki brzydal.
Czemu takie zarośnięte?
Mamusiu, tatu, tatusiu, tatusiu, bo, bo...
O, tu jest kibel.
O, ja muszę, ja muszę, ja muszę.
Patrzcie, obraz.
Tatusiu, tatusiu, a mogę iść z tobą, bo...
Weźcie, weźcie dziecko. Weźcie Tymka.
Tatusiu, bo coś śmierdzi z mojej pieluszki.
Czekaj, musicie...
No dobra, chodźmy, chodźmy, chodźmy.
Wyciągnij.
Co to? <gasps> Tato! Pinka morska.
Tata poszedł do toalety, dzieci.
No, świnka morska.
Boże!
Polecam bardzo.
A, zostaw mnie pan! Mamo, bo ten pan chce mnie chyba coś zrobić!
Na pewno.
Aaaa!
Stop, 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 stop!
Ja tylko daję
Spokój,
Ale...
pieski, halo!
spokój, spokój, dzieci,
Nie
Ale...
dzieci.
bójcie się, nie bójcie. Dobra, to ja idę.
Ale ja jestem pracownikiem. Ja jestem pracownikiem.
Ej!
O co wam wszystkim chodzi?
Ej, dawaj, ja jestem nim.
Ej, mamo, bo chyba tutaj trzeba zrobić zdjęcia swoich zwierzątek.
Ech. Ciągle te zwierzątka.
Boże, dzieci, nie ogarniacie.
Okej, to chodźcie. No tak, bo trzeba naszych zwierząt do paszportu.
Dobrze, idziemy, idziemy. Tatusiu, zrobiłeś już kubkę?
Yy,
Ała, ała,
Tato, trzeba
sugerujesz coś?
to bolało, ała!
zrobić... Tato, trzeba zrobić zdjęcie tych... Ale jeszcze zobaczmy sobie.
Dobra.
Au, au, to bolało, ała, ała, au.
Ja pójdę zobaczyć. Jakie fajne koteczki, jakie ładne.
Dzień dobry, dzień dobry. Witam.
Kampet kot!
Jestem pani Grażyna Nowicka.
E, pani by mogła, pomogła mi to zanieść?
<clears throat> A co ja jestem? Tak, jasne.
A co ja jestem, święta Teresa?
No właśnie.
E, no to niech pani to tam zaniesie.
Ugh.
Te dzieci to już tak nie za...
Ci klienci.
Tylko...
Zawsze oni są wciągnięci, zawsze.
No dobra, to niech mama przyjdzie, bo mama... Dobra, to daj mama tutaj yy, jej ten.
Ej, weź ktoś potrzymaj dzieci.
Siema, siema.
Mam męża, chłopie. Weź się ogarnij, bo złożę na ciebie skargę. I mój mąż będziesz miał przeklapane.
O, bananek.
Chodź, mamo. Musimy ten.
Mężu, chodź tutaj, bo jakiś pan mnie podrywa.
<laughs> No nie dziwię się, znaczy, y? Zapisz się. Lepiej odejdź stąd.
Okej, okej, pójdę.
Odejdź.
Okej, okej, do windy idę.
Pisz się. <laughs> Zapisz się.
Się, y, y, y.
Aaaa! Pomocy! Oni są
Panowie, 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 nie kłóćcie się.
Mamo!
Mamo, musimy zrobić...
Spokojnie, spokojnie. Nie dziwię się, czemu wszyscy mnie podrywają.
Mamo! Y, dobra, mamo, musimy... Dobra, ja już chyba pójdę. Wyjedę śmierdziele. Tak to jest z tymi klientami.
Mamusiu, mamusiu, bo ta pani powiedziała, że jesteśmy śmierdzielami.
No właśnie, jak tak można, bezeceństwo.
Dobra, mamo, robimy naszego kotka zdjęcie.
Mamusiu, ale musimy złożyć skargę na tą kobietę.
Okej, kotek. Eh. Mamo, patrz, jakiego mamy słodkiego kotka tutaj na tym. Bo my musimy tutaj to oddać potem i podpisać papiery. A to jest świnka morska.
Dzieci, ale my mamy tutaj zoo.
Tak, to jest świnka morska.
Ugh.
A świn...
No.
Nie wierzę. To jest świnka morska.
Dobra, dzieci, to...
A ja chciałam też swojego zwierzaczka wybrać.
A co ty chcesz?
Ten kotek mi się bardzo podoba.
Boże, dziecko.
Patrzcie, usiadł mi na głowie.
Dobra, weź go wsadź, do, y, zrób mu zdjęcie.
Jej. Chodź, kotku.
To musimy na kota przesunąć.
Ej, mężu, gdzie ty jesteś?
A ty z tyłu.
Yy, yy, no jestem zły.
To chodź na chwilę, musimy y, pogadać, ale tak na osobności. Idziemy do innej sali.
Dobrze. Chodź, żonko.
Dzieci niech się bawią. No chodź, idziemy, chodź, idziemy do innej sali.
Ui, ui. Ciul.
Tak.
Ej, tata był zdenerwowany przecież.
Bo my naprawdę będziemy mieli zoo z tych, dzie- y, z tych zwierząt. W ogóle już mamy zoo z tych dzieci, bo te dzieci to jak zwierzęta są. Musimy po, chyba połowę tych...
Teraz mój piesek, stara. Więc no.
Tata wzięła królika i psa?
O nie.
Tata wzięła królika i kota?
Ja tutaj jeszcze muszę króliczka zrobić zdjęcie. Tak, to jest taki mały świr. Okej. Tutaj to trzeba, tutaj trzeba wszystko dać, żeby nam tutaj dali te nasze króliczki i kotki, na, podpiszą testamenty i będziemy mogli już iść.
Testamenty.
U, mężu, ale ty w ogóle Jesteś taki fajny. Nie spodziewałam się. A zawsze tyle...
Mm.
Mężu, jaki ty fajny jesteś. Chyba adoptujemy jednak te wszystkie pieski. A może jakiegoś... Ty, musimy konia kupić. Jak tutaj nasz synek urośnie, to będzie na nim jeździć.
Znowu psa wpuściłaś!
Ludki, gos ma same ludki.
Niom, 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 niom.
Mniam, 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 mniam.
Nie.
Mm.
Ej, co
Mm.